Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o schronach Pulowskiego. Czym były i czy rzeczywiście spełniały swoje założenia. Tego dowiecie się oglądając ten film do końca. Schron Pulowskiego to jednoosobowa kryjówka stworzona jako tania i mobilna alternatywa dla krypt, mająca zapewnić bezpieczeństwo w razie ataku nuklearnego zwykłym przypadkowym obywatelom. Zostały one rozmieszczone na terytorium całych Stanów Zjednoczonych, chociaż w serii Fallout zobaczyć mogliśmy je tylko na wschodnim wybrzeżu. Za ich produkcję odpowiadała firma Pulowski Preservation Services. Nazwa tego amerykańskiego przedsiębiorstwa pochodziła od nazwiska założyciela, prawdopodobnie polskiego pochodzenia. Schrony Pulowskiego wyglądem przypominają wielką metalową puszkę i w rzeczy samej tym właśnie są, ale o tym za chwilę. Konstrukcję mocno przytwierdzono do ziemi, tak by wytrzymała przejście fali uderzeniowej powstałej na skutek eksplozji nuklearnej. Bez problemu zmieści się w niej jeden dorosły człowiek. Według założeń schrony miały ratować ludzkie życie w trakcie konfliktu nuklearnego. Zdały egzamin podczas Wielkiej Wojny, były bardzo wytrzymałe, lecz nie chroniły przed promieniowaniem. Ludzie, którzy przeżyli w ich wnętrzu nuklearny holokaust, często umierali, a to wszystko przez panujące dookoła i przechodzące przez metalowe ściany promieniowanie radioaktywne. Schrony nie posiadały żadnego dodatkowego wyposażenia pozwalającego przetrwać pierwsze dni po bombardowaniu oraz toalet. Warunki w środku były koszmarne. Wielu ich użytkowników zmarło na chorobę popromienną, inni zmienili się w gule, wielu zabił głód oraz pragnienie. Niektórzy, nie widząc dalszej przyszłości, popełniali samobójstwo. Świadczą o tym dosyć często spotykane w środku schronów ludzkie szkielety. Ale Liduh, dlaczego umierali? Nie mogli po prostu wyjść? No postawcie się w ich sytuacji. Jesteś sam jak palec w metalowej puszce, obok ciebie właśnie eksplodowała bomba jądrowa. Cudem przeżyłeś, ale masz świadomość, że jeśli wyjdziesz, to na zewnątrz spotkają cię same niebezpieczeństwa. Ocalali w schronach Pulowskiego tak bali się promieniowania, że woleli umrzeć w ich wnętrzu niż zginąć od radiacji. Myśleli, że po czasie poziom skażenia opadnie. Nie mieli pojęcia, że przedostawało się ono do środka. W serii Fallout napotykamy dwa warianty schronów. Pierwszy był metalową puszką ze spartańskimi warunkami. Pojawił się w Fallout trzy. Późniejsza wersja, którą widzimy w czwórce oraz siedemdziesiątce szóstce, jest o wiele bardziej komfortowa. W środku znajdowały się maski oddechowe, a w tle ciepły kobiecy głos czytał reklamy. Ich ściany pomalowano na niebiesko. Po Wielkiej Wojnie schrony Pulowskiego znalazły nowe zastosowanie. Chłopiec z Grayditch, Brian Wilkes, przetrwał w jednym z nich atak ognistych mrówek. Z kolei bandyci z Paradise Falls używali ich jako karceru dla nieposłusznych niewolników. Świetnie nadawały się na kryjówki, chroniły przed ostrzałem z broni.
Wiecie, lore to lore. W praktyce w grze schrony nie chronią nie tylko przed promieniowaniem, ale też i zwykłymi eksplozjami aut, granatów czy też od wyrzutni rakiet. Wchodząc do nich w Fallout siedemdziesiąt sześć nie ma co liczyć na przetrwanie ataku przy pomocy I C B M. Schrony Pulowskiego to świetne miejsce do znalezienia ciekawych przedmiotów, które pozostawiły po sobie osoby próbujące w nich przetrwać. Te ciekawe konstrukcje pojawiają się w Fallout trzy, cztery oraz siedemdziesiąt sześć. Także myślę, że temat został wystarczająco wyczerpany. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!